Skąd pomysł?
No pomysł zrodził się stąd, że nigdzie dotychczas nie spotkałem się z dyskusją, w której rozmawialiby ludzie, którzy na co dzień kwestionują w ogóle swoje istnienie. Bo jeżeli mamy środowisko RAŚ-u, szeroko rozumiane środowisko autonomistów, to oni się z reguły wypowiadają w imieniu wszystkich Ślązaków. Z drugiej strony, jeżeli weźmiemy profesora Marka, on też ma tendencję do wypowiadania się w imieniu wszystkich Ślązaków. Nie dostrzegamy się wzajemnie. Ja mam oczywiście bardzo jasno skrystalizowany pogląd na sprawę i nie twierdzę, że ja siedzę po środku, wręcz przeciwnie. Natomiast mam świadomość tego, że istnieją tacy ludzie, dla których polskość jest czymś, co oni postrzegają wrogo.
I jakie oczekiwania po konferencji?
Tu nie ma oczekiwań, tu raczej chodzi o to, żebyśmy właśnie ze sobą potrafili rozmawiać, żebyśmy nie próbowali sobie nawzajem narzucać takiej czy innej wizji w sposób często urągający zasadom dialogu.
Dziękuję.
Dziękujemy.